Jestem na porodówce. Właśnie urodziłam moją córeczkę. Leżę, wiesz, jeszcze nogi mam w górze, jestem zszywana. A tego samego dnia, kiedy urodziłam, bo ona się urodziła troszkę przed terminem, e, wychodził właśnie magazyn kryminalny, którego jestem współautorką, jestem redaktor merytoryczną. Kryminalny właśnie. No i to był dzień premiery tego magazynu. Więc ja miałam pewne rzeczy do zrobienia tego dnia, nie? No jak mnie zszywali, to ja te rzeczy robiłam.
Jak oceniasz taką postawę?
Bardzo źle. Tylko widzisz, to nie jest tak, że tak jak na amerykańskich filmach, filmach jest, nie? Że po prostu tak, muszę, nie? Bo to jest po prostu, muszę działać, muszę... Tylko to się tak, e, to się tak po prostu jakoś wkrada, wiesz?
Mhm.
I ty to po prostu robisz. A dopiero potem się orientujesz, co właśnie zrobiłaś. To nie jest tak, że muszę, bo to jest po prostu tak, muszę, wiesz, się dorobić, nie? Jeszcze ta, te pięćdziesiąt centów tutaj wycisnąć, a tutaj po prostu... Tylko to się tak po prostu robi z poczucia obowiązku, no bo nikt tego nie zrobi. No bo właśnie, bo to jest taka płynna praca, nie?
Cały materiał zobaczycie na kanale YouTube Balans.